Dzisiejsza debata, którą miałam przyjemność moderować, pokazała nam, że w zakresie poprawy zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży to nie jest temat jednowymiarowy i jednoznaczny. To temat wielowymiarowy i to, co na dzisiaj nam jest potrzebne, to spojrzenie na ten temat bardzo holistycznie. I z punktu widzenia systemu ochrony zdrowia, i z punktu widzenia edukacji, i z punktu widzenia nowoczesnych technologii, i z punktu widzenia tworzenia także odpowiednich regulacji w tym zakresie. To, co nam na dzisiaj jest potrzebne, to na pewno współpraca, to na pewno edukacja, to na pewno profilaktyka, no i oczywiście, co za tym idzie, także odpowiednie zmiany w prawie. Część postulatów, które regulacyjnych, które powinny się pojawić w tym zakresie w obszarze prawnym, została sformułowana w raporcie dotyczącym poprawy zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, którego, który miałam przyjemność przygotować wraz z, z UNICEF-em oraz organizacjami pozarządowymi, jak również partnerami biznesowymi. To jest raport, w którym zebraliśmy postulaty legislacyjne w tym zakresie, dzieląc je na trzy obszary: na obszar zdrowia, na obszar edukacji i na obszar nowoczesnych technologii. Myślę, że to, co nam potrzeba jest oprócz zmian prawnych, to po prostu rozmowa, to po prostu mówienie o tym, to edukowanie i przede wszystkim rozmowa z naszymi dziećmi, z dziećmi, z młodzieżą i bardzo ważne, uwzględnienie głosu dzieci i młodzieży w tym temacie. Nie da mówić się o zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży bez właśnie dzieci i młodzieży, bez ich głosu, bo ten głos jest bardzo istotny. Rola nas dorosłych jest tylko jedna. To my to popsuliśmy i to my teraz to musimy naprawić.